Dzieciaki z klasy 402. Nieuk.
Czy to na pewno krótkie ogłoszenie, Poli?
Bardzo krótkie, naprawdę. Kiedy w 1374 Stanisław Wroński udoskonalił nowoczesną łyżkę, zrewolucjonizował nie tylko przemysł wyrobów sztućców, ale i sposób jedzenia.
Szybciej, szybciej!
Tak było.
Czy twoim zdaniem to było ogłoszenie jednozdaniowe i treściwe?
Aby uczcić udział Litwy w wojnie francusko-pruskiej, od jutra będę sprzedawać pamiątkowe łyżki. Przynieście gotówkę, czeki lub karty płatnicze.
Udało się. Dobrze, teraz oddam klasówki z matematyki. Proszę bardzo. 94, brawo. 63, bardzo dobry wynik.
To mój rekord!
O, 94.
Też bym tyle miał, gdyby panna Graves nie wróciła do klasy.
Poli, bardzo, bardzo dobrze.
O, 120? Naprawdę 120?
120? Jak to zrobiłaś?
Dostałam 100 z testu, 10 za rozwiązanie dodatkowego zadania, które było łatwe, i 10 za rozwiązanie zadania, które sama wymyśliłam.
A teraz omówię wasze prace, zaczynając od...
Panno Graves, nie dostałem mojej klasówki.
A tak, przekazałam ją doradcy do spraw matematyki.
Naprawdę? Miałaś rację. Koleżeńska pomoc w nauce opłaciła się.
Uczyłeś się tylko 5 minut.
Najwyraźniej niektórzy łapią szybciej niż pozostali. Co by było, gdybym uczył się 10 minut?
Chciałam z tobą o tym porozmawiać. Pan Besser i ja uważamy, że powinieneś wziąć udział w programie specjalnym.
Specjalnym? Coś dla mnie! Jak dorosnę, strzelę sobie taki napis na samochodzie. Pewnie zbiorą wszystkie uzdolnione dzieci i zrobią z nas geniuszy.
Niezupełnie. Porozmawiamy o tym na osobności, po zajęciach.
Nie, wolę teraz. Chcę, żeby wszyscy usłyszeli dobre wieści, więc niech pani powie, co to za program specjalny.
Program wyrównawczy.
Świetnie! Co to jest program wyrównawczy?
Cóż, jest przeznaczony dla uczniów, których wyniki odbiegają od średniej.
A co to jest średnia?
Kawałek pizzy, wodę i ciastka. Płacę dolara.
Pizza kosztuje 70 centów, woda 50, a ciastka są po 35 za sztukę. Umiesz dodawać?
Pewnie, że umiem. Wybrano mnie do programu wyrównawczego. Mogłaś mi powiedzieć, co to wyrównawczy.
Myślałam, że nie zrozumiesz.
To jakaś pomyłka. Nie jestem tępy, jestem bystry.
Cóż, pomyślmy, czy to nie ty oszukiwałeś na badaniach wzroku i dostałeś szkła grube jak denka od butelek?
Nie pamiętam.
W porządku. A pamiętasz, jak chciałeś dostać szóstkę z biologii i wyciąłeś wszystkie zdjęcia zwierząt ze szkolnej encyklopedii?
Co to ma wspólnego z matmą?
Jako pierwsi w klasie będziecie mieli komplet. Czekajcie, wróćcie, nie musicie kupować łyżek teraz. Macie jeszcze tydzień.
Nie, nie, dziękujemy.
O, teraz rozumiem. Czujesz się niezręcznie, bo nie masz gotówki. W porządku, możesz kupić łyżki na raty. Będziesz je spłacał przez jedyne 2 lata. Hej, hej, posłuchajcie! Wpłacacie dolara i możecie wziąć do domu prześliczną łyżeczkę ręcznie wykonaną przez staruszki z Centrum Seniora w Gobling, ostatnich litewskich weteranów wojny francusko-pruskiej. Niedługo wrócą, mam najlepsze łyżki w mieście.
Zagrasz w piłkę o trzeciej? <laughs> Wiesz, mała wskazówka na trójce, a duża na dwunastce.
Bardzo śmieszne. Jeszcze będziesz za mną tęsknił na lekcjach matmy.
To prawda. Lubię rzucać w ciebie papierowymi kulkami.
Wiesz co, te zajęcia wyrównawcze pewnie nie są takie złe.
Co ty gadasz? Chcesz się uczyć z największymi osłami w szkole?
Słuchaj, jeszcze pożałujesz, że nie chodzisz ze mną do klasy wyrównawczej.
Nie trafię tam, dopóki będę siedział obok Frediego.
Kiedy ty na lekcjach panny Graves będziesz ściągał od Frediego i słuchał, jak Polly mówi: dostałem 1000 punktów z testu, ja będę w klasie wyrównawczej uczył się liczyć do 10. Będzie jeszcze łatwiej niż wtedy, kiedy byłem gwiazdą u pana Karla.
Głupi to ma szczęście.
Tak, jestem najsprytniejszym tempakiem na świecie.
Dzieci, odłóżcie podręczniki i włóżcie obuwie sportowe. Będziemy dzisiaj skakać na trampolinie.
Ha, ha, ha!
Ty zostań, Jessie.
O?
Masz teraz zajęcia wyrównawcze.
Nie, mam podczas matmy.
O nie, nie zrozumieliśmy się. Nie, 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 ty chodzisz na obie lekcje, i nasze, i wyrównawcze.
Mam aż dwie lekcje matmy? Chce mi się wracać po przerwie do klasy tylko dlatego, że właśnie nie mam matmy.
Jeśli na lekcjach wyrównawczych będziesz pilnie się uczył, wkrótce nie będą ci potrzebne.
Naprawdę?
Zobaczysz, te dodatkowe godziny matematyki miną niepostrzeżenie. Zadania domowe też.
Wiecie, że przeciętny człowiek używa łyżki 6,5 raza dziennie, a szczoteczki do zębów tylko 2. Zainwestuj w przyrząd, który najczęściej gości w twoich ustach. Dobrze, biegnijcie i spytajcie rodziców, jaki komplet łyżeczek wolą, złoty czy srebrny. Czas promocji ograniczony. Kto pierwszy, ten lepszy.
Oto twoje skierowanie na zajęcia wyrównawcze. Zanieś to panu Bernsteinowi, sala 106.
Jasne, zanieść do sali 601 i dać panu Steinbernowi.
Zostań tu, pójdziesz z innymi.
Zaprowadzę go. Już trzeci raz jestem w klasie wyrównawczej, więc chyba jakoś znajdę tę salę.
No.
Oni wszyscy to tępaki.
Tak? A ty kim jesteś?
Nie wiesz? Zawsze wysyłają jednego bystrzaka, żeby nie było nudno. Za słodycze pozwolę od siebie ściągać.
Dobrze, spójrzmy na wyniki. Co za nieudacznik. Jesse McCoy, twoje skierowanie. Masz fatalne oceny, chłopcze.
Wiedziałam.
No dobrze, zmykajcie. Uczyć się, uczyć, uczyć! I nie zgubcie karteczek. Bez nich pan Bernstein nie będzie wiedział, że jesteście w jego klasie.
Czas na małe zadanko z matmy. Farmer Brown miał 10 kręgli. 10 minus 6 to 4. Ha! No i kto tutaj jest osłem? Ha, ha, ha!
O, Jessie, jak tam twoje zajęcia?
W porządku, no wie pani, są wyrównawcze. Tak to już czasem bywa, to żaden wstyd.
Cieszę się, że tak do tego podchodzisz. Pan Bernstein to wspaniały pedagog.
Kim jest pan O, tak, nauczyciel. Zapomniałem jego nazwiska, bo skupiłem się na zadaniach typu jeśli Zuza ma 10 kręgli, następnie strąci 6, zostaną jej 2.
Zostaną jej 4 kręgle.
O, dlatego jestem w wyrównawczej. Do widzenia.
Ciekawe, czemu wszyscy tu jedzą.
Są tego warte, tylko $10. Uchwyt z 40% prasowanego cynku. Dochód przeznaczę na stypendium w dziedzinie artystycznego łyżkoróbstwa na Uniwersytecie Litewskim.
Nie potrzebuję łyżki.
To nic nie szkodzi. Nie kupujesz ich dla siebie. Kupujesz je dla swoich wnuków. To bezcenna pamiątka. Aha, aha. Mówię ci.
Może zjemy w toalecie dla dziewcząt?
Nie, zjemy w stołówce. Chodźcie za mną.
Jak idzie sprzedaż?
Okropnie. Z jakichś przyczyn współczesne dzieci nie doceniają litewskiego rękodzieła. Mogłaby pani włączyć naukę o Litwie do programu nauczania.
Nie możemy uczyć się o każdym państwie, zrozum to.
Proszę wyrzucić Anglię. Co oni osiągnęli?
O, jakie ładne łyżki!
Nareszcie ktoś z dobrym gustem. Proponuję serię pamiątkowych łyżek upamiętniających sławnych, żywych lub martwych Litwinów.
O, pokaż te z martwymi.
Doskonały wybór, moja droga. To cudo wykonano na cześć matki litewskiej sztuki ludowej Nataszki Plawinki.
Jest naprawdę piękna i tylko $10.
Prawdziwa okazja.
Masz rację, będzie pasować do łyżek, które mama dostała z Czechosłowacji.
Co? Zwariowałaś? Moje maleństwa nie będą dzielić szuflady z taką tanią czechosłowacką tandetą. Przykro mi, nie sprzedam. Moje łyżki nie trafią do nieodpowiedniego domu.
No cóż, jaka szkoda.
Wyobraźcie sobie, że numer 15 jest w domku, a numer 5 chce wejść. Puk, puk, mówi numer 5.
Rety! Trafiłem! Coraz lepiej mi idzie! Jeszcze parę lat zajęć wyrównawczych i będę mistrzem! A!
Freni, chodź tu, ten tor jest wolny. O, co się stało, Promyczku?
Oj, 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 o,
O, bardzo przepraszam. Mógłbyś podtrzymać Izabelę?
Nie, nie, nie chcę, nie chcę. Gugu. Świetnie sobie radzę z dziećmi. Halo, proszę pani, proszę pani, proszę ją zabrać, słyszy pani?
Chodź do mamusi. Ej, nie powinieneś być w szkole?
Już nie. Jestem studentem.
Studentem? Naprawdę?
Jestem geniuszem. Już w podstawówce chodziłem do klasy specjalnej.
Niesamowite. Zaczęłam puszczać Izabeli Mozarta, kiedy miała 5 tygodni. Twoja mamusia też tak robiła?
Nie, słuchałem go wcześniej. Kiedy miałem 5 tygodni, mama uczyła mnie portugalskiego. W wieku 2 lat napisałem pierwszą sztukę. Kiedy miałem 3... Rety, wyrównawcza matma jest świetna. Nie ma takich zajęć z angielskiego. Mam wolne poranki.
Naprawdę podobają ci się te zajęcia?
No jasne, są bardzo ciekawe. Mijają tak szybko, jakby w ogóle ich nie było. Przerwa!
No dalej, tylko spróbuj. Poczuj, jaka to wygoda w ustach.
Czy ona nie zdaje sobie sprawy, że nikt nie chce tych głupich łyżek?
Poli mnie zmusiła.
Przestań, Freddy. Odnieś ją z powrotem i odzyskaj pieniądze.
Ty jej nie znasz. Jeśli do niej wrócę, to wciśnie mi 20 łyżek. Poza tym sprawdź i poczuj, jaka to wygoda w ustach.
Och, Freddy.
No dalej, potraficie. Puk, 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 mówi numer 5.
Jeden dla mnie. Jeden dla ciebie, misiu. Chcesz jeszcze, misiu?
Proszę przechodzić, jestem tajniakiem.
Ej, co ty tu robisz? Powinieneś być w szkole.
O, jestem za młody na szkołę. Mam 4 lata.
Nie jesteś za duży jak na 4 lata?
No tak. Naśmiewa się pan ze mnie jak dzieciaki w przedszkolu.
O, przepraszam, mały, nie płacz. Gdzie twoja mama?
O, tam! Ej, mamo! Ten pan mi się naprzykrza!
Jak tam w oślej klasie? Ile jest 2 plus 2?
Nie wiem. Chyba zostanę w wyrównawczej do matury.
O, śmierdzi to jak w zoo.
Cii, nie rób Jordan przykrości.
Ej!
No cóż, na mnie już czas.
Panie Besser, tu Poli! Widziała pani pana Bessera? Powiedział, żebym wpadła pokazać mu moje łyżki. Panie Besser! Panie Besser!
Ha? Ty? Czytasz gazetę? O, już wiem, to wiatr wcisnął ci ją w ręce.
Nie, jestem bardzo ciekawy świata. W Rialto grają jeźdźców śmierci. O 1:30. Świetnie.
Wcale nie, mamy dziś lekcję aż do 3:00.
Wy macie lekcję aż do 3:00. Ja się odmelduję około 1:15.
Idziesz na zajęcia wyrównawcze? Oho, ho! Nie wiem, co zamierzasz, ale wyobrażam sobie tytuł. Chłopiec opuszcza zajęcia wyrównawcze i idzie do kina.
Wiesz co dalej? Napisali, że chodzi grać w kręgle i do zoo.
O rety!
No pewnie, wszystko jasne. To nagłe zainteresowanie matmą było podejrzane.
Po raz pierwszy w życiu wreszcie na coś mi się przydała. Korzystałem z niej, kiedy grałem w kręgle.
Narobisz sobie kłopotów, nie możesz opuszczać lekcji.
Właściwie ich nie opuszczam. Po prostu nie wpisałem się na listę obecności.
Wiesz co, ty masz jednak talent. Albo zostaniesz prezydentem, albo spędzisz 107 lat w więzieniu.
Co za przypadek! Wczoraj zdobyłem 107 punktów w kręgle.
O.
Dzień dobry. Dzień dobry. Wini, skończ wreszcie te dowcipy z telefonem.
Dziękuję za wysłanie mnie na zajęcia wyrównawcze. Z początku byłem przeciwny. Teraz wiem, że to dla mojego dobra.
Tak sobie myślę, może specjalny nauczyciel do prowadzenia zajęć wyrównawczych dla tych tępaków to tylko strata pieniędzy.
Panie Besser, naprawdę uważam, że nieładnie nazywać uczniów tępakami.
Nieważne, tak czy siak, aby się przekonać, czy te zajęcia im cokolwiek dają, sprawdzę, czy zrobili jakieś postępy w nauce.
Z tego, co mówi Jessie, wynika, że te zajęcia są przydatne. Chętnie spojrzę na wyniki testu. Jestem pewna, że będą niezłe.
Au!
Och, nie przejmuj się testem. Na pewno sobie poradzisz.
Jasne, że tak, ale co się stanie, jeśli nie?
Będziesz musiał chodzić na mój kurs matematyki, który prowadzę po lekcjach w soboty.
I dasz mi swój zegarek z kosmicznym potworem.
Zgoda.
I twój obiad. I wszystkie słodycze, które masz przy sobie.
Dobra, ale umowa stoi. Napiszesz za mnie sprawdzian?
Możesz być spokojny.
O, jeszcze jeden drobiazg. Nauczyciel nie wie, że jestem w jego klasie.
Tak? A jakie masz meble w sypialni?
Coś ty za jeden.
Jestem Jessie McCoy.
Nie jesteś w mojej klasie.
Jak to? Nie pamięta mnie pan? Moje serce krwawi.
Przykro mi, ale nazwisko Jesse McCoy nic mi nie mówi. I nie pamiętam, żebym cię kiedykolwiek widział.
Przez całe życie mnie to spotyka. W rodzinnej wiosce wołali na mnie niewidzialny, ale mogę panu udowodnić, że doskonale znam materiał. Udowodnię panu, że jest pan pierwszej klasy nauczycielem. Po prostu numer jeden!
Super.
Nie rozumie pani żadnych zwrotów.
Przykro mi, ale nie potrzebuję żadnej ozdobnej pamiątkowej łyżki.
Ja To? Mieszka pani w lesie i je rękami? Potrzebuje pani łyżki.
Tak, owszem, ale $10 to mnóstwo pieniędzy i nie podoba mi się, że zmusiłaś Frediego do ich kupna.
To się nazywa technika sprzedaży. Poza tym dałam mu specjalny rabat. Sprzedałam mu prawie bez marży. Nawet dorzuciłam 2 darmowe lekcje polerowania.
Słuchaj, skarbie, albo oddasz mi pieniądze, albo porozmawiam z panną Graves.
Wierz mi, tak jest najprościej.
Ten test był taki trudny.
Chyba wpisałem dobrą datę.
Pogubiłam się, kiedy kazał ponumerować strony od 1 do 10.
Psst. Super! Sanjay mówił, że to prościzna. Zrobił w 5 minut, a potem bawił się moim zegarkiem z kosmiczną bestią. Nie potrafił uruchomić stopera. <laughs>
Ej, Jesse, mój chłopcze, nie doceniałem cię. Przyznaję, myliłem się. Uważałem, że te zajęcia wyrównawcze to strata czasu i pieniędzy. Panu Bernsteinowi udało się do ciebie dotrzeć. Moje gratulacje. Dostałeś 100 punktów z testu.
Dziękuję, panie Besser. Wie pan, podobno używamy 10% mózgu. Moje pozostałe 80 czekało na specjalne metody pana Bernsteina.
Chciałeś powiedzieć 90%.
Muszę jeszcze pochodzić na zajęcia wyrównawcze.
O nie, koniec z nadrabianiem, chłopcze. Z twoimi wynikami poślę cię do panny Graves na zajęcia z matematyki dla zaawansowanych.
O?
A te odbywają się codziennie przed lekcjami.
O nie!
Bardzo się cieszę, że będę miała tak zdolnego ucznia jak ty. Prawdopodobnie pominiemy algebrę i przejdziemy od razu do całek.
O, proszę poczekać! Nie chcę być w klasie dla geniuszy. Muszę zdejmować buty, żeby policzyć do 20. Proszę! Moje miejsce jest wśród tępaków. Słyszy pan, panie Besser, jestem osłem!